Cześć kochani, witajcie na kanale.
Żółwie Książkowe. Mam na imię Mikołaj
A ja Sławek i dzisiaj w sobotę przychodzimy do Was z reading vlogiem. Wczoraj dostaliśmy paczkę z wydawnictwa, znalazły się tam bardzo obiecujące tytuły. Dostaliśmy m.in. książkę Potwór autorstwa Waltera Deana Myersa.
oraz Miasto mosiądzu. Obie te książki będą miały premierę 2 czerwca, a my za przesyłkę bardzo dziękujemy.
Naprawdę jest nam bardzo miło, jesteśmy bardzo ciekawi tych lektur, więc postanowiliśmy się nimi na czas reading vloga podzielić. Mikołaj będzie czytał Miasto mosiądzu, ja przeczytam Potwora. Wiem, że już zacząłeś, to opowiedz może streść krótko fabułę, powiedz jak pierwsze wrażenia.
Tak, powieść opowiada o dziewczynie, Nari, która żyje na ulicach XVIII-wiecznego Kairu. Jest ona złodziejką, właśnie zajmuje się takimi różnymi czarami z ręki, uzdrowieniami. Jednak są, tak właśnie, wróżeniem, jednak są to tylko takie sztuczki.
Wróżeniem.
I ona pewnym splotem przypadków przywołuje tajemniczego wojownika Dżina, który jakby wprowadza ją w taki magiczny świat, o którym ona jakby ona w niego nie wierzyła. On opowiada właśnie o mieście mosiądzu i mówi, że główna bohaterka w jakiś pewien sposób jest z nim powiązana, z tym miastem. Nic więcej nie wiemy tak naprawdę. Myślę, że to jakoś właśnie popchnie fabułę do przodu. Nie wiem, czy ona będzie musiała wyruszyć w podróż. Tak naprawdę w opisie tego wiele o tym nie ma.
Czyli przez te 30 stron się jeszcze tego nie dowiedziałeś.
Nie, właściwie przez te 30 stron tylko było wprowadzenie daleko w świat, poznanie głównej bohaterki, ale kompletnie nic się nie wydarzyło. No, był to dla mnie trochę dosyć trudny początek, ponieważ no właśnie było tam sporo nazw, sporo takiego zarysowanego świata, jak to wszystko wygląda, jakie to są czasy w ogóle na świecie. Więc tego było dużo i nie wiem, jakoś tak mnie na razie nie porwało. Też trochę mi przeszkadza, że to się dzieje jednak w takich dosyć pustynnych, takich cieplejszych krajach. Nie wiem, ja jeszcze nie czytałem takiej książki i jest to dla mnie taki trochę, no niby odmiana, ale nie wiem, czy do końca mi się to podoba, ale też nie chcę przekreślać książki po 30 stronach, ponieważ na pewno dam jej szansę. Bardzo mnie ciekawi w ogóle, w jaką stronę fabuła pójdzie. Też chciałem zaznaczyć, że jest ona przepięknie wydana.
Śliczna jest.
Okładkę ma przepiękną, tutaj ma, taką można powiedzieć, wklejkę oraz tak, coś trochę moje ulubione właśnie w książkach, czyli mapka.
Jest też mapka? Mam to samo, uwielbiam mapki.
Także mówię, książka jest super wydana i historia mnie bardzo ciekawi, więc ja na pewno będę kontynuował z dużą chęcią.
Ja Potwora jeszcze nie zacząłem, ale wiem, że opowiada o nastolatku. Nazywa się Steve Armon i zostaje oskarżony o współudział w morderstwie aptekarza. Chłopak staje przed sądem i właśnie wchodzi w ten system więziennictwa, sądownictwa, jednak a w tym systemie osoby czarnoskóre mają dosyć ciężko. Kiedy grozi mu dożywocie, postanawia cały swój proces opisać jako scenariusz filmowy. Nawet w książce mamy podział na role, są jakby takie wstawki trochę jakby z dziennika, z notatnika. Bardzo mnie to ciekawi, przez to też książka będzie się czytała bardzo szybko. Jest to krótki tytuł, w dodatku z podziałem na role, ale przeczuwam naprawdę przejmującą lekturę, emocjonalną. Bardzo jestem jej ciekawy i oczywiście zainteresuję się również ekranizacją, która jest na Netflixie.
Ja też na pewno Potwora przeczytam i też właśnie chcę obejrzeć film, więc wiadomo, przeczytam pierw książkę, później obejrzę ekranizację, ale ten tytuł również mnie ciekawi.
Tak, to może być naprawdę wartościowa lektura, także na pewno się już niedługo za nią zabiorę. No to chyba tyle słowem wstępu. Myślę, że możemy rozpocząć tego reading vloga i przejść do dalszej części odcinka.
Przechodzimy z pierwszym update'em czytelniczym. Możesz powiedzieć, co udało Ci się przeczytać i jak wrażenia?
Czytam Potwora, jestem na 110 stronie, czyli zbliżam się już do połowy. Jak na razie pierwszy raz spotkałem się z czymś takim, czyli z powieścią, która jest zapisana jako scenariusz. Uważam to coś świeżego, nie mówię, że jest tego mało, po prostu dla mnie jest to coś świeżego, pierwszy raz tak czytam. Bardzo podoba mi się ta forma, czyta się ją bardzo szybko, także naprawdę można by książkę spokojnie przeczytać w jeden dzień. Ja sobie postanowiłem podzielić na trzy, żeby tak nagrać na spokojnie update'y, żeby też w reading vlogu nie spędzić tylko jednego dnia na czytaniu. A w międzyczasie podczytuję z Mgły Zrodzonego, żeby jednak jakoś wypełnić czas. Fajne jest to, że w książce są zawarte jakby różne elementy z języka filmu, tak jakby cały zapis ma polegać na tym, jakbyśmy naprawdę oglądali ten film. Są opisane ujęcia, na przykład zbliżenie na postać, albo plan pełny, rozjaśnienie, zaciemnienie, cięcia. To jest naprawdę coś bardzo fajnego. Z innych wstawek mamy tutaj notatki głównego bohatera, w których opisuje swój pobyt w więzieniu. Uważam, że bardzo trafione, bardzo przejmujące, ale mamy także retrospekcję z młodszych lat Steve'a. Tutaj uważam, że nie jestem nimi zachwycony, ponieważ nakierowują nas mocno jakby na jeden tok myślenia. Po prostu mówią nam jakby, co powinniśmy myśleć o głównym bohaterze, a jednak uważam, że warto zachować czystość umysłu. Książka kojarzy mi się z Zabić Drozda.
Którego czytałem w postaci powieści graficznej. Tam część właśnie ta z sądu, czyli o rozprawie, podobała mi się najbardziej, a właśnie tutaj praktycznie cała książka opiera się na procesie. Wiecie, dla fana serialu Sposób na morderstwo to istna gratka.
O, to ja już nie mogę doczekać w takim razie.
Zdecydowanie tutaj jest tego pełno. Co prawda, wydaje mi się, że to jest, no, dzieje się jakoś 20 lat temu, także niektóre rzeczy mogły się trochę zmienić, ale jednak mniej więcej cała jakby struktura sądu, cały jakby system rozprawy wygląda bardzo podobnie. Także na pewno jestem bardzo ciekawy zakończenia, ponieważ no, sprawa czarnoskórego nastolatka ze złego towarzystwa, można powiedzieć, że jest z góry przegrana w opinii publicznej. Także jestem naprawdę ciekawy, jak to się zakończy. Także wracam do czytania. Wam oczywiście będę więcej update'ował. Jutro kończę, ale pewnie dopiero w czwartek nagram jakieś zakończenie.
Jestem w połowie Miasta Mosiądzu i muszę wam powiedzieć, że ta książka mnie naprawdę zaskoczyła. Zaskoczyła mnie pod tym względem, że nie spodziewałem się tak dobrze zbudowanego świata i tak dużego tego świata. Ja myślałem, że to będzie coś takiego bardziej prostszego, taka właśnie typowa fantastyka młodzieżowa, choć oczywiście to też jest książka dla młodzieży, natomiast właśnie ten świat, te różne rody, które są tutaj przedstawione, ich konflikty pomiędzy nimi, sojusze, w ogóle historia tego magicznego świata, jaka była ich przeszłość, no to jest wszystko na tyle tak rozbudowane i wymyślone, że czyta mi się jak taką trochę poważniejszą fantastykę. I to było dla mnie właśnie takie duże zaskoczenie. No powiem wam, że podoba mi się to. Mam wrażenie, że to jest takie właśnie fajne doświadczenie i robi mi to ochotę na dalsze książki właśnie, takie, na dalszą fantastykę, taką trochę poważniejszą. Natomiast jeśli chodzi o ten świat, no to on jest naprawdę bardzo fajny, fajnie jest wykreowany, w ogóle, no to mi się bardzo podoba akurat. Chyba to jest największym plusem książki właśnie jest ten świat wykreowany przez autorkę. I tak naprawdę za każdym razem, kiedy ją czytam, to jestem taki cały w emocjach, taki podekscytowany, kiedy ona właśnie nam daje kolejne takie wydarzenia z przeszłości, albo właśnie jakieś tajemnice z przeszłości, to jest naprawdę bardzo fajne. Co muszę jeszcze powiedzieć, to jeśli chodzi o narrację, to jest ona podzielona na dwie osoby. Też się tego kompletnie nie spodziewałem, ponieważ w opisie tego nie ma. Tam jakby jest powiedziane, że główną bohaterką jest Nari i tak też myślałem, natomiast tutaj jest narracja podzielona, co jest naprawdę bardzo fajne i właśnie ciekawi mnie, jakie będą dalsze losy bohaterów i co to jeszcze autorka może wymyślić. No niestety ci bohaterowie są trochę nijacy. Ja im aż tak nie kibicuję, aż tak ich nie polubiłem i ja właśnie nie lubię tego w książkach, że nie mogę się zaangażować aż tak w ich losy. Ale to nie zmienia jakby faktu, że no jakby bardzo mi się to dobrze czyta i chętnie właśnie poczytam, co będzie dalej. I muszę przyznać, że cała książka ma dużo w sobie takich schematów właśnie typowo dla książek fantastycznych. No co w jednym przypadku jest lepsze, w drugim gorsze, czasami można to przymknąć oko, ale wątek romantyczny, który tutaj już się lekko wywiązał, albo jakby ja wiem, jak się może wywiązać i obstawiam, jak to się potoczy, no jest taki typowo schematyczny, sztampowy, jaki jest we wszystkich właśnie książkach fantastycznych. Można było go spokojnie pominąć.
Ale mówię, to tyle, jeśli chodzi na razie o tą książkę, więcej nie będę mówił. Jak coś poczytam, to jeszcze się do Was odezwę. Natomiast ja z chęcią do niej wrócę i z chęcią wrócę do tego świata, który właśnie chyba to najbardziej taka motywacja, żeby siąść i czytać, żeby dowiedzieć się, co jeszcze autorka może nam pokazać.
Także jeszcze się nie żegnamy, idziemy nagrywać dalej, ale aktualnie planujemy skorzystać z pięknej pogody, wychodzimy do ogrodu, dzisiaj jest ciepło, słonecznie. Być może widzieliście, jak mnie całe nagrywanie raziło, <laughs> także to dlatego.
No trochę nas zraziło, tak.
Dobra, w takim razie uciekamy do dalszej części odcinka.
Przyszła pora na update czytelniczy. Nie ma ze mną Sławka, ponieważ on już skończył Potwora. Więcej Wam o tej książce opowie w podsumowaniu tego odcinka. Ja natomiast cały czas czytam Miasto mosiądzu. Idzie mi to dosyć wolno, ale też książka ma 580 stron, więc można po części to wybaczyć. Jeśli chodzi o to, ile mi zostało do końca, to jest to 80 stron, więc postanowiłem, że teraz Wam opowiem o trochę moich wrażeniach właśnie przed tą taką finałową akcją i samym zakończeniem. Nie jest to książka bez wad i myślę, że nie będzie jednym z moich ulubieńców, ale uważam, że warto się nią zainteresować ze względu właśnie na świat, który tutaj dostajemy. Jest on taki bardzo dobrze wykreowany, taki przemyślany i uważam, że autorka tutaj zrobiła rewelacyjną robotę. Chciałbym zaznaczyć, że jest to taka trochę poważniejsza fantastyka niż zazwyczaj czytam, co też mnie lekko zdziwiło i są momenty, że nie wszystko rozumiem, natomiast ja wtedy po prostu idę dalej i autorka stopniowo nam wyjaśnia. Stopniowo właśnie daje nam takie rozdziały, kiedy są na przykład dialogi pomiędzy bohaterami, tam jest wszystko wyjaśnione, różne wątki, sytuacje z przeszłości, więc też nie przejmujcie się, idźcie dalej i na pewno wszystko zrozumiecie. Tak jak wspominałem, w książce rozdziały są podzielone na te z perspektywy Narin oraz te z perspektywy Aliego. Mam nadzieję, że tak się odmienia te imiona i w ogóle tak się je czyta. Jeśli chodzi o te rozdziały, gdzie jakby ważniejsza jest główna bohaterka, to uważam, że one są w porządku. Nie są idealne, natomiast podoba mi się zadanie, jakie ona dostała i uważam, że jest to całkiem fajnie wykorzystane. Natomiast wolę Aliego jako bohatera. On jest naprawdę bardzo fajny. Może nie jest on jakąś bardzo ciekawą postacią, natomiast podoba mi się, w jaki sposób jest prowadzona jego historia i jakie dostał wydarzenia. Książka momentami jest schematyczna, czasami dość mocno i też wątek romantyczny, który tutaj jest, to bardzo mi się nie podoba. Uważam, że on jest na siłę, nie jest on za ważny, nie ma go za dużo, ale jak już jest, to po prostu mi się nie podoba, co jest dosyć dużym minusem. Ja kontynuuję czytanie, ponieważ bardzo mnie ciekawi, jak zakończy się ta część. Obawiam się, że może mi się samo zakończenie nie spodobać. Oczywiście sobie tego nie życzę. Z czytaniem może przeniosę się nawet do ogródka, ponieważ pogoda ostatnimi czasy nas rozpieszcza, więc trzeba korzystać. A my widzimy się już w zakończeniu tego odcinka.
Hejka, przychodzimy, żeby podsumować tego reading vloga, opowiedzieć o naszych wrażeniach już po przeczytaniu. Ja Potwora skończyłem wczoraj i zacznę od tego, że książka jest wspaniale wydana, ponieważ cały zapis scenariusza filmowego, te wszystkie wstawki z notatkami, które są pisane inną czcionką, wszystkie fotografie naprawdę pozwalają się wczuć w klimat, także za to ogromny, ogromny plus. Na skrzydełku wyczytałem, że książka w Stanach Zjednoczonych jest lekturą szkolną, co w ogóle mega mnie zaskoczyło.
Ja tak samo się nic nie spodziewałem. Myślałem, że to jest dosyć nowa książka.
A to jednak ona, podejrzewam, że ma swoje lata, po prostu w Polsce została wydana teraz. I bardzo dobrze, ponieważ uważam, że jest to naprawdę wartościowa książka. Nie wiem, czy w Stanach jest lekturą tak powszechną we wszystkich szkołach, ale naprawdę to było dla mnie zaskoczenie. Co do mojej opinii, może zacznę od, o dziwo, komiksów i powieści graficznych. Ponieważ mam tak, że kiedy czytam jakąś niedługą powieść graficzną, jak na przykład ostatnio opowieść podręcznej, lubię sobie przeczytać ją po prostu jednego dnia, siedzieć w tej historii, poczuć te emocje, a później odłożyć po skończonej lekturze. Z tym polecam Wam zrobić tak samo. Przeczytajcie Potwora sobie jednego dnia. Wiem, że jest może troszkę dłuższy niż powieść graficzna, ale poświęćcie na to jeden dzień, ale naprawdę myślę, że warto siedzieć w tej historii, czuć te emocje cały czas, bo kiedy wchodzimy na salę sądową, nie da się wyjść. Jesteśmy tak ciekawi, co będzie dalej, jacy będą kolejni świadkowie. Naprawdę trudno się od tego uwolnić, aczkolwiek po przeczytaniu uznałem, że zabrakło mi trochę emocji. Spodziewałem się chyba, nie wiem, bardziej przejmującej książki.
Mhm.
Jakoś mam takie odczucia, nie wiem, bo to jest tak, że ona, to, że to jest jakby taki scenariusz filmowy, to sprawia trochę taką formę dokumentalną, ale mamy tu takie wstawki, retrospekcje, przemyślenia głównego bohatera, które są, raz, że jest ich dość mało, to jeszcze mocno ukierunkowują nasz sposób myślenia, to jak powinniśmy postrzegać głównego bohatera. Nie do końca dla mnie to było wiarygodne, nie wiem, może wolałbym taką bardziej obiektywną formę, trochę zabawić się w kogoś z ławy przysięgłych, w przysięgłego i po prostu ocenić jakby winę głównego bohatera.
Mhm.
Tutaj akurat trochę ta możliwość została nam odebrana, chociaż zakończenie akurat to poprawiło. Było naprawdę nieoczywiste, było z takim lekkim niedopowiedzeniem, było w pełni satysfakcjonujące. Warto sięgnąć po tę powieść, ponieważ jest w nienachalny sposób pouczająca i naprawdę wartościowa. Świetnie pokazuje to, jak ludzie potrafią nas oceniać przez pryzmat środowiska, w którym żyjemy i jaką łatkę nam potrafią przez to przykleić. Poza tym sprawa sądowa, o której mówiłem, wciąga wszystkie dowody, zeznania świadków, mowy końcowe. To jest naprawdę tak fajnie się to czytało, że marzy mi się seria, taka trochę antologia, że każda książka to inna sprawa, a my po prostu jesteśmy przysięgłym, który musi ocenić o winie. Naprawdę to jest największy atut tej książki. Mogę ją Wam polecić na lekturę na jeden dzień, chociaż przyznam tak co do bohaterów, że pani O'Brien, czyli prawniczka Steve'a, no nie była to Annalise Keating, ale i tak, no mówię, sprawa w sądzie, rewelacja.
No ja na pewno przeczytam tę książkę, ale nie wiem, czy tak na jeden dzień, jak to polecasz. Chyba raczej sobie rozłożę lekturę w czasie, natomiast na pewno przeczytam, ponieważ bardzo mnie ciekawi.
Mhm.
I też chętnie właśnie obejrzę film. A właśnie jak tam po przeczytaniu jakby emocje i chęci do obejrzenia filmu?
Powiem, że bardzo. Jestem tak ciekawy, czy w filmie zobaczymy jakieś rozwiązania, które są praktycznie gotowe, podane w książce. Jestem mega ciekawy, ponieważ jakby scenariusz już przeczytałem, jestem bardzo ciekawy filmu i tego, jak to będzie przedstawione. Ile tam będzie jakby emocji głównego bohatera, a ile tam właśnie będzie takiej zimnej rozprawy sądowej.
Przeczytałem Miasto mosiądzu i muszę wam powiedzieć, że jest to taka fantastyka właśnie na pograniczu młodzieżowej z dorosłą, co było dla mnie takim ciekawym doświadczeniem. Jeśli chodzi o świat wykreowany przez autorkę, to już pewnie po tym odcinku macie tego dość, ale powiem wam już po raz ostatni, że jest on wspaniale wykreowany. Taki właśnie przemyślany i doprecyzowany, tak wszystkie szczegóły są jakby dopięte na ostatni guzik. No właśnie to, że książka dzieje się w takich krajach, właśnie w Kairze i jakby w tamtej części świata, sprawia, że pod pewnymi względami ta książka jest oryginalna. Właśnie poznajemy tutaj inną religię, różne wierzenia, różne takie tradycje, zwyczaje bohaterów.
Ale nie jest to minus, że akurat ten jakby kraj został wybrany.
To właśnie ja tak myślałem na początku i też ci o tym mówiłem, ponieważ no, na początku mi się to nie podobało, ale później tak się w to wciągnąłem, tak się przyzwyczaiłem jakby do tego, że mi to jakoś nie przeszkadzało.
Mhm.
Nawet powiem, że chętnie bym poczytał jeszcze książkę właśnie dziejącą się w tamtych krajach. Może właśnie na pewno tak, ale też właśnie myślałem może o Buntowniczce z pustyni, to też są podobne klimaty.
No to może warto czekać na kontynuację. Mhm. Shadow Sand.
Właśnie, więc zobaczę. Ale to było naprawdę bardzo fajne w tej książce. Jeśli chodzi o fabułę książki, to właśnie ona nie jest najmocniejszą niestety stroną. Ona ma lepsze i gorsze momenty, więc no, mimo że świat jest fajny, to te wydarzenia idą w różną stronę. Co nie wpłynęło na moje zaangażowanie i w historię byłem naprawdę wciągnięty. Książka ma fajne tempo, zaczyna się dosyć żwawo akcja, około 300 strony zwalnia, natomiast i tak wydarzenia mi się tam podobały, jakoś dla mnie to nie był zupełnie minus. Za to jednym właśnie z minusów są bohaterowie, którzy są nijacy. Oni są tacy po prostu obojętni nam. Ja ich ani nie polubiłem, ani ich nie lubiłem. Nie byli jacyś denerwujący, po prostu byli tacy bezosobowi. I to było, ja jakby nie lubię tego w książkach, więc to mi przeszkadzało. No ale jeszcze większym minusem to były relacje pomiędzy bohaterami, na przykład Narin i ten Dżin, który jest wspominany w opisie, no ich relacja była koszmarna, koszmarnie wykreowana, no bardzo mi się nie podobała, ale ogólnie relacje głównej bohaterki z innymi postaciami także. Wątek miłosny jest zupełnie tutaj niepotrzebny, nie jest go za dużo, ale jest dodany na siłę, mi się on tak samo nie podobał, co też zdarza się dosyć rzadko, ponieważ zazwyczaj te wątki u mnie są takie dosyć, jakby mi się one zazwyczaj podobają, no to tutaj był naprawdę średni.
Ja często tak mam, że kiedy czytam jakąś książkę, to na przykład te aspekty się trochę dzielą. Przykładowo, jeśli bohaterowie są fajni, to na przykład fabuła lubi kuleć albo wykreowanie świata. Widzę, że tutaj najwięcej ratuje wykreowanie świata.
To prawda, bo fabuła, mówię, ona jest fajna, momentami jest taka, momentami jest schematyczna i przewidywalna, natomiast to jeszcze nie jest najgorsze, najgorsze są ci bohaterowie jednak i relacje. Finałowa akcja była naprawdę fajna, momentami nawet zaskakująca i też, co najważniejsze, chyba dobrze opisana.
Ja nie lubię właśnie, kiedy w książce te akcje kuleją.
Kiedy nie wiadomo, co się dzieje.
Właśnie, a tutaj w ogóle wszystkie takie momenty, kiedy była jakaś walka czy coś w tym stylu, to były naprawdę fajnie opisane. Ostatnie 20 stron książki było takich lekko właśnie wyjaśniających, w którym dowiadujemy się, jakie potoczą się losy bohaterów, jakie będą mieli konsekwencje po tym, co się wydarzyło w takim finale. I tam też mi się podobało tak pół na pół. Też ze względu właśnie, że ja jak się nie polubiłem bohaterów i nie zaangażowałem się w ich losy, no to tak byli mi dosyć obojętni, nie czułem jakichś większych emocji. Natomiast epilog, muszę powiedzieć, książki był po prostu no cudo, cudo. Co tam się wydarzyło, to jak mnie zaskoczyło, to było po prostu świetne i tak właśnie mnie bardzo pozytywnie nabuzowało na kolejny tom. Chętnie bym teraz nawet go przeczytał i dowiedział się, co się dalej wydarzy. Więc ja na pewno będę kontynuował serię, a ja wam ją polecam ze względu, że jest to naprawdę fajna rozrywka. Jeśli szukacie właśnie książki, która z was zaciekawi i wciągnie, to myślę, że Miasto Mosiądzu spokojnie możecie spróbować. Jednak książka nie sprostała moim oczekiwaniom, ponieważ były one dosyć spore. Co warto wspomnieć o tym słowniczku, który tobie powiedziałem. No przez całą książkę niestety właśnie miałem problem z niektórymi słowami, takimi właśnie własnymi, które są wymyślone typowo pod książkę. I trochę mnie to męczyło, momentami frustrowało, że czegoś nie rozumiałem albo nie pamiętałem. I dopiero pod koniec książki, właściwie na sam koniec, kiedy skończyłem, zobaczyłem, że na końcu jest słowniczek. Więc dla kogoś, kto jeszcze nie czytał, to warto o tym pamiętać. Tam wszystko jest fajnie wyjaśnione i na pewno na przyszłe tomy mi się to przyda po prostu.
To widać, że twoja książka może nie zachwyciła cię jeszcze relacje między bohaterami, wydarzenia, ale ważne, że świat ma potencjał, a tamto zawsze wiesz, jak już świat jest dobrze wykreowany, to jednak tamto można podciągnąć.
To prawda. A może właśnie drugi tom będzie miał lepsze wydarzenia, które bardziej mi się po prostu spodobają.
Ja co do potwora, to tak samo może nie spełnił moich oczekiwań pod względem emocji, ale uważam, że to był bardzo dobrze spożytkowany czas i mądrze spożytkowany czas.
Książki, które recenzowaliśmy, mają premierę dzisiaj, czyli 2 czerwca, więc jeśli nasze opinie Was zainteresowały, jesteście ciekawi tych tytułów, no to kupcie swój egzemplarz i przekonajcie się, czy są to książki dla Was.
Za oknem dzieje się jakaś rozróba, ale postaramy się nie zwracać na to uwagi. Dajcie znać, czy planujecie sięgnąć po Miasto Mosiądzu, czy może po Potwora. Jesteśmy bardzo ciekawi. Jeśli nie, to po prostu napiszcie, co czytacie. My lecimy montować, żeby ten odcinek wpadł na kanał już jutro. Bardzo Wam dziękujemy za obejrzenie tego reading vloga i jak zawsze zapraszam na naszego Instagrama, nazwa wyświetli się na ekranie.
Oraz nasze konta na Goodreads i lubimy czytać, a wszystkie linki dostaniecie w opisie tego odcinka. Jeśli jeszcze tego nie robicie, a chcecie zostać z nami na dłużej, to zachęcamy do subskrybowania naszego kanału, będzie nam bardzo, bardzo miło.
To wiele dla nas znaczy. Tak samo możecie zostawić łapkę w górę, komentarz, a my jak zawsze widzimy się już w kolejnym filmie.
Cześć!
Cześć!